Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę mój serwer, a w ogóle to dawno się nie widzieliśmy. Ja będę nagrywać z samolotów, tylko że na razie sobie robię taką przerwę, wiecie, takie, no taką przerwę. Wrzucę wam film z Minecrafta, gdzie zapraszam na mój serwer. Spokojnie, ja nie będę nagrywać z Minecrafta, widzowie, bo dużo mam widzów, którzy lubią samoloty, bo bardziej lubicie chyba samoloty niż Minecrafta. No i ja chciałbym sobie z kimś pograć na moim serwerze, a nikogo tutaj nie ma. I P macie tam na scoreboardzie. Tu mamy tak, rangi, takie mamy, o, takie ładne. Mamy anarchię F F A i tu Welcome Milonex na górze mamy na tabie. No i tak, no i wbij na nasz kan-, na mój kanał oczywiście, daj suba. No i ja mam tutaj takie itemki, o. No i tu mam, to sobie sam zrobiłem. Mam taki Excalibur. No i to jest taka anarchia practice. A jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Tu mamy anarchię F F A, tu survival. O, mam tutaj też. Dobra, idziemy do lobby sobie. Mamy Money S M P. Tu po prostu to jest jakby taki świat, żebyście mogli sobie zarabiać jakby no to coś, te pieniążki tutaj, to są serwerowe i żebyście mogli tutaj sobie zarabiać. No i zbierajcie bloki, no i sobie, no i po prostu jak chcecie, żebym wam pomógł, no bo tutaj się nie da zdobyć bambusów, no to mi powiedzcie po prostu. Na kit P V P to nie wchodźcie, bo one to mi nie wyszło. Tutaj po prostu nie wiem, czy można się bić. No po prostu nie wiem, czy tu da się bić, no bo nie wyszło mi to w ogóle. Szczerze w ogóle mi te kit P V P nie wyszło, więc na nie nie polecam chodzić, wchodzić. No i tu mamy parkour. Naprawdę, on jest tak ciężki do przejścia, a wam pokażę, co tam jest. Może się uda przejść. Kurde. Kurde, bo ja prawie padłem, ja mam pół serca, a tu zginę, jak padnę. Dobra, mam koksika i próbujemy. Ten poziom jest dla mnie ciężki dosyć. No kurde. Dobra, przejdźmy sobie go tak o. Wy oczywiście nie możecie tak zrobić. Jak przejdziecie, to dostaniecie nagrodę. Sorry, o kurde. Odwracam się. Dobra, nie widać.
Później tu. Później tu sobie idziecie. Później skaczecie tu i ten poziom to jest drugi najcięższy, moim zdaniem. A bo tu jest podwójny, Jezu. Bo tu ze sprintem trzeba podskoczyć, widzowie. O! Jezu, udało mi się. <laughs> Beka by była, jakbym ten parkour przeszedł. Widzowie, nie komentujcie mojego skilla po prostu w sto osiemdziesiąt, dobra? Zrobiłem prawie! Widzowie, zrobiłem prawie. Wiem, że jestem pogniecony jak nie wiem, ale... Ja, ja nie umiem sto osiemdziesiąt. Dobra, zrobiłem. Jak ja to zrobiłem? Ja się zastanawiam, jak ja to zrobiłem, widzowie. I teraz podwójną nagle. Nie no, podwójnej nie zrobię. Dobra, ostatnie trzy próby, widzowie. Może i dwie nawet. Zrobiłem! Nie wierzę! Zrobiłem podwójną sto osiemdziesiątkę. Może potrójną trzeba. Dobra, idziemy do lobby. No i Anarchia F F A, widzowie. Masz taki główny tryb, taki najlepszy. Najbardziej polecam na niego wchodzić. Tutaj macie skrzynki. Taki drop. O. Taki tu. Tu nie ma. Po prostu. Tu rzadka. Tu chyba farta. No farta. I tu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No i widzowie, bardzo was zapraszam na ten serwer, proszę was. Bo chciałbym w końcu, żeby tu było dużo osób, a nie, że ja sam jestem. Proszę was, widzowie, wbijcie na ten serwer. Ja wam wyślę link do Discorda i musicie zrobić po prostu screena. Znaczy, no nie musicie screena, w sumie wystarczy, że... Znaczy, jak chcecie. Mój Discord Milonex dziewięć pięć dwa dziewięć. No i co? No i mamy wszystkie eventówki. Patrzcie, znaczy nie wszystkie, już więcej pewnie jest, ale mamy to. I to. I to będzie na tyle dzisiejszego filmu. Zostawcie łapkę w górę i suba. I wbijajcie na ten serwer.